Tak, to jest mój typ, na którego bym zwróciła uwagę.
No chodź, no chodź, chodź.
Ale zobacz, jak ona się zachowuje. Ona ma takie parcie.
Ciągnie chyba ją do niego i wszyscy to widzą.
No nie ukrywam, podoba mi się. No.
To jest dosyć słabe, czy nie szanujesz tego, co ja czuję? W jakimś stopniu czuję się wykorzystany. Chciałbym z Alicją porozmawiać.
Dobra, a mogę najpierw ja porozmawiać z nim?
Nie, chciałbym teraz.
Co tu się odwala w tym hoteliksie?
Nowe odcinki Hotel Paradise od poniedziałku do czwartku o 20 w siódemce.
Co nas definiuje? To skąd pochodzimy i dokąd zmierzamy. Inteligencja, która wyzwala radość, ekscytacja, prędkość, adrenalina. Na drodze i poza nią. Piękno, które wywołuje uśmiech. Przypływ emocji, śmiałych i pełnych spokoju. Ambicja, przekraczanie granic. Intensywność, która nas porywa. I ten dreszcz, który ogarnia twoje ciało. Taki jesteś ty. Tacy jesteśmy my. Takie jest Audi.
Kupuj taniej z apką. Skanuj aplikację Rossmann.pl i łap rabaty na oznaczone produkty.
Gdzie byłeś, kochanie?
W Rossmannie.
Jak to z nami jest, że staliśmy się mistrzami w tworzeniu barier? Cały rok czekamy, aby być razem, a potem jesteśmy osobno. Mówimy, że miłość jest najważniejsza, a odmawiamy jej niektórym. Wymyśliliśmy najlepsze jedzenie do dzielenia się, ale jemy je w samotności. A może zostańmy mistrzami w burzeniu barier? Pokażmy, że cieszymy się na czyjś widok. Skoro tak bardzo tęskniliśmy, to nie chowajmy radości. Zamiast zamykać się w sobie, napiszmy pierwsi po kłótni. W końcu zobaczmy siebie takimi, jacy jesteśmy. Bo co nas powstrzymuje? Przecież nie technologia. Bądźmy mistrzami w burzeniu barier. Dołączasz?
Robię porządki, wiosna idzie, będzie jechane. To mojego psa. O, 60 zł.
Jak znalazł na naszą wiosenną ofertę? Najtaniej w Polsce. Abonament 5G ze smartfonem 5G za 60 zł miesięcznie.
Biorę, zanim ktoś mi ją sprzątnie sprzed nosa.
Przejdź do Play i wybierz najtaniej w Polsce abonament 5G ze smartfonem Samsung Galaxy A16 5G za 60 zł miesięcznie po rabatach, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Dzwonię do Kazimierza, że w Play jest najtaniej.
Którego?
<laughs> Dolnego.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy, który czasem sam potrzebuje wsparcia. Wypróbuj teraz nowy Actimel Plus z witaminą D, witaminą C i magnezem oraz bakteriami L. casei Danon. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku do środy w Kauflandzie brokuł tylko 3,49 za sztukę przy zakupie dwóch z Kaufland Card, a winogrona jasne bezpestkowe 7,49 za opakowanie przy zakupie dwóch. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Nowe orzeszki?
Felix Fusion.
Fiu, fiu.
Połączenie orzeszków ziemnych Felix i intensywnych przypraw daje zniewalający smak. Felix Fusion. Idealne połączenie orzeszków i intensywnego smaku.
Odkryłam innowacyjne Acatar Care o potrójnym działaniu. Udrożnia nos, działa przeciwzapalnie, chroni śluzówkę nosa. Dla mnie najlepszy. A na katar alergiczny polecam Acatar Allergy. Spray na objawy alergii wywołanej przez pyłki, pleśnie, kurz i sierść zwierząt. Aplikujesz, kiedy potrzebujesz i działa już po 15 minutach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Chcę rzucić palenie.
Ale boisz się? Głodu nikotynowego, zdenerwowania, podjadania? To trudna decyzja, ale zrób to, a całą resztę załatwi Desmoxan. Zobaczysz, przestaniesz palić już po 5 dniach, a cała kuracja to tylko jedno opakowanie leku Desmoxan. Nie będziesz odczuwał nieprzyjemnych skutków odstawienia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Desmoxan. I już nie palisz.
Mniam. Nudle Knorr. Sama przyjemność. A teraz spróbuj nowości. Teriyaki w gęstym sosie.
Skąd wiesz, że wybór banku BNP Paribas to dobra decyzja?
Bo czuję się w nim bezpiecznie.
Jest częścią największej grupy bankowej w Unii Europejskiej.
Bo korzystam z rozwiązań, które mi pomagają.
Bo go lubię.
Ty też dołącz do banku dobrych decyzji.
Wyrzutek spotyka bogaczkę.
Nigdy swojego nie miałem. Pokoju? Łóżka.
Od złej przeszłości trudno się uwolnić.
Gdy grozisz mojemu synowi, grozisz mi.
Ona chce o niego walczyć. Sandra Bullock, Kathy Bates. Wielki Mike. Dziś o 21:05 w Siódemce. Zasuwał jak chomik w kołowrotku.
Kiedy, synek, wpadniesz?
Mam masę roboty, muszę kończyć.
Żebyś zdążył, zanim pójdę do ziemi.
Ale nagle wszystko się zmieniło.
<laughs> Żartowałem. Amerykańscy naukowcy udowodnili, że szczęście jest zaraźliwe.
Tak?
No, na odległość 800 metrów.
Król życia. W środę o 21:05 w Siódemce. Ponoć szkolna miłość nie przemija.
Jesteśmy z Buddym sobie przeznaczeni. Przyjechałam go odzyskać.
Ona chce ją wskrzesić.
On jest żonaty. Nie przeszkadza mi to.
Zapomniała tylko.
Niech zobaczy, co stracił. Już się widzieliśmy, wie. Ale jego żona jakiś czas mnie nie widziała.
Że nie jest już nastolatką. Charlize Theron. Kobieta na skraju dojrzałości. W piątek o 20 w Siódemce.
Żebyś ty wiedział, ile się naczekałem na ten dzień. Na tę chwilę. Przez całe życie byłem niewidoczny. Teraz mnie zapamiętają. Coś ty narobił. Stanie się coś strasznego. Nietoperz i kotka. Nieźle to brzmi.
Robert Pattinson. Batman. Super seans w niedzielę o 20 w Siódemce.
My chcemy teraz perfekcji.
Przed wami Jacek Grochowina, Janek Pirowski!
Oraz wyzwanie.
Wiem, co to jest.
Potwornie trudne.
O, wow.
Nie, nie jest dobrze. Delikatnie mówiąc.
Jaki spokój u ciebie dzisiaj.
Muszę być prawdziwą Sigmą teraz. Jak?
Dobra, ja to zrobię. Krewetki za ostre. Co ty je wykąpałeś w chili?
I stop!
MasterChef Nastolatki. Nowy odcinek dziś o 20:50 w TVN.
Sponsorem programu jest dystrybutor pasty Lacalut Active Plus przeciwko parodontozie i krwawieniu dziąseł.
Na program zaprasza jego sponsor, promotor leku Linomag na nadmiernie suchą skórę z olejem lnianym.
Na program zaprasza sponsor, producent przeciwzmarszczkowej gamy Ekspert Wieku L'Oréal Paris.